W tej wiosce dzieci przez lata chodziły do szkoły, wspinając się 800 metrów po drabinie z liny. Serio, i to codziennie. To Xuanyacun, wioska na klifie w prowincji Sichuan. Tak niedostępna, że przez dziesięciolecia jedyną drogą były liny i bambusowe drabiny. Dopiero kilka lat temu powstały stalowe schody z ponad 6000 stopni. Teraz to tylko 2 godziny marszu, ale wcześniej ponad 3 godziny i ogromne ryzyko. A mimo to ludzie tu zostali, bo tu ich ziemia, ich dom, ich historia, a dzieci po prostu chciały się uczyć, zrobiłyby wszystko, żeby dojść do szkoły. Xuanyacun to dziś symbol determinacji i dowód na to, że edukacja naprawdę potrafi wspiąć się na każdy szczyt. A ty narzekasz na swoją drogę do pracy lub szkoły?